Stymulator tkankowy, który daje realne efekty. Kwas polimlekowy. Z wiekiem tracimy nie tylko kolagen, ale też strukturę i gęstość skóry. Dlatego coraz częściej sięgamy po zaawansowane stymulatory tkankowe, które nie tylko wypełniają, ale przede wszystkim odbudowują skórę od wewnątrz. Jednym z najskuteczniejszych i najlepiej przebadanych preparatów jest kwas polimlekowy. Kwas polimlekowy to biokompatybilny, całkowicie bezpieczny związek, który od lat stosowany jest w medycynie estetycznej, także w szwach rozpuszczalnych. Jego działanie polega na stymulacji fibroblastów do produkcji nowego kolagenu typu 1 i 3, dzięki czemu skóra stopniowo odzyskuje objętość, jędrność i elastyczność. To mocny stymulator kolagenowy, a jego skuteczność potwierdzają dziesiątki badań klinicznych prowadzonych na przestrzeni ponad 20 lat. Efekty nie są natychmiastowe, ale narastają w czasie. To proces biologicznej regeneracji skóry. Dla kogo jest zabieg i jakie daje efekty? Kwas polimlekowy polecany jest osobom, które zauważyły wiotkość skóry, utratę objętości policzków czy brakujący owal twarzy lub sprężystości skóry na szyi. Doskonała metoda przy utracie jędrności i elastyczności, opadaniu tkanek twarzy, wiotkiej skórze ramion, brzucha czy pośladków oraz profilaktyce starzenia u osób po 30 roku życia. Efekty to zagęszczenie skóry, poprawa owalu twarzy, lifting bez wypełnienia oraz redukcja zmarszczek i rewitalizacja. Rezultat pojawia się stopniowo, po 6-8 tygodniach i utrzymuje się nawet do 2 lat. Technika podania i bezpieczeństwo. Preparat podaje się w głębokie warstwy skóry właściwej lub tkankę podskórną, w zależności od obszaru. Zabieg wymaga dużej precyzji i doświadczenia, dlatego wykonuje go lekarz medycyny estetycznej. Po podaniu preparat nie tworzy grudek ani nadkorekcji, ponieważ działa stymulująco, a nie jako klasyczny wypełniacz. To metoda o bardzo wysokim profilu bezpieczeństwa, z minimalnym ryzykiem powikłań.